Let the darkness take control.
Siema, siema, z tej strony Młody Gracz i właśnie w dzisiejszym odcinku właśnie szukałem normalnie diamentów, ale jednak znalazłem tutaj kopalnię opuszczoną, to jakby chciał, chciałem wam pokazać ogólnie, co ja znalazłem. I właśnie będzie na shorts właśnie, co ja znalazłem i jakie akcje były związane z tym. W ogóle możecie zasubskrybować mój kanał, zostawić łapkę w górę i komentarz, napisać, jak tam u was mija dzień, bo akurat u mnie super właśnie. O, skrzynia! Wezmę tutaj to, to i jeszcze naprawę wezmę. Dobra, to lecę dalej. Mhm. Tutaj właśnie. W ogóle W ogóle właśnie, o, diamenty znalazłem. W, og- w ogóle właśnie szukałem jaskiń, bo chciałem znaleźć diamenty, żeby wykopać jedwabnym dotykiem, żeby później wykopać fortuną, ale tutaj takie coś się pojawiło. O, jeszcze więcej tego. Dobra, to ja idę jednak jeszcze trochę dalej. Ale jednak poza odcinkiem będę musiał wracać. I papa, miłego dnia wam życzę.